Cześć widzowie, dzisiaj pokażę wam pięć błędów, które popełniają tylko bardzo mało doświadczeni gracze.
Damn, Brock got nerfed.
Hmm. Czekamy na respa.
Gotta get that loot. You got wrecked.
Dajcie mi piłkę, piłkę. Dajcie mi piłkę. I dojeżdżanie piłki chodzi o coś takiego. To jest zwykłe marnowanie ulta. Przeciwni... Ul... Co ja mówię, ulta, gadżeta. A przeciwnicy i tak to odbiorą. Także nie róbcie czegoś takiego. Teraz rzecz...
Time to move to the
Rzecz druga też jest na naszym Brawl Ballu, ale nie chodzi już o dojeżdżanie piłki gadżetem. Chodzi o to, że niektórzy gracze zamiast normalnie, żeby być gol, próbują zrobić jakiegoś trickshota i często im się to nie udaje i później przegrywają. Wy po prostu strzelajcie tak, żeby był gol, nie próbujecie jakichś trickshotów. I teraz rzecz trzecia. A mianowicie rzecz trzecia jest związana z naszą Piperą. Musimy sobie naładować ulta.
You're welcome.
Patrzcie, co się dzieje, jak Piper użyje jako ulta autoataku. Skacze po prostu do góry i spada w to samo miejsce. Jak dojeżdża was El Primo i tak zrobicie, to nie macie szans, bo El Primo was doboksuje, doboksuje. Także was ktoś podjeżdża, to wycelowujcie. Teraz rzecz. Rzecz czwarta jest z naszym Poco.
Wow, dude.
Jak jesteście w odludziu i nie ma nikogo was, obok was, to nie ma sensu używać tego ulta, bo się sami wyleczycie. Że nie róbcie tego. Teraz rzecz piąta. Piąty błąd jest ma, nie spoko, tylko zmarnowaniem ulta. Macie ulta i powerboxa, no to chyba nie używacie tego ulta, bo powerboxa można walić zwykłym atakiem, a jeśli używacie, to bezsownie marnujecie ulta. Pięć łapek w górę i kolejny odcinek z tej serii. Na razie.